dwadzieścia drzew na dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej. Sad jabłoni już rośnie. Antonówki, renety, papierówki i inne pyszne odmiany posadzili mieszkańcy miasta podczas akcji zorganizowanej przez Wodociągi Dębickie w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich.
Fajnie było sadzić drzewko.
Fajnie było je posadzić i fajna zabawa.
Dla mnie super, fajna zabawa i fajnie się można bawić przy tym.
Bardzo fajna akcja. Dlaczego? No bo myślę, że mm, dwudziestolecie Unii Europejskiej to, to posadzimy tutaj te drzewa i pewnie jak będzie trzydziestolecie, zobaczymy, jak uro- urosną.
Dobrze, bo to nam się przyda w przyszłości te drzewa. Nawet te jabłonie. Pani mówiła, że bardzo dobre jabłka są, więc jakąś szarlotkę czy coś będzie się dało zrobić.
Jabłko to symbol, <laughs> więc myślę, że jabłonie jak najbardziej, ponieważ ten owoc każdy z nas z ochotą zawsze konsumuje, a poza tym no, jest dużo pektyny, która jest nam też w organizmie potrzebna, w związku z tym dla mnie akcja jak najbardziej potrzebna, skuteczna, no i oczywiście mniam mniam <laughs> w przyszłości, kiedy będziemy już mogli, że tak powiem, korzystać z tego faktycznie owocu.
Płyniemy na fali. dwadzieścia lat w Unii Europejskiej to osiemdziesiąt sześć milionów złotych przeznaczonych na inwestycje wodne i kanalizacyjne w mieście Dębica, ogłosiły Wodociągi Dębickie.
Generalnie z okazji różnych takich jubileuszy bardzo często sadzi się drzewa, a ponieważ my tak mamy jako nasza firma i w misji, i w, i w naszych działaniach ochronę środowiska, przyrodę generalnie i w sercu bardzo blisko, więc pomyśleliśmy, że również to zrobimy. A pomysł był pani Agnieszki, że będą to właśnie jabłonie i to stare odmiany, jest ich tutaj no dwadzieścia drzewek, ale odmian pewnie nie wiem, czy dwadzieścia, czy kilkanaście, na pewno dużo takich, które ja jeszcze smaki pewnie pamiętam, ale młodzież już niekoniecznie.
Jabłonie są taką cechą charakterystyczną polskiego krajobrazu, a w Unii chcemy podkreślać to, co w Polsce jest polskie. Dlatego jabłonie i stare odmiany, które rosły w sadach naszych dziadków, bo teraz sadzi się jabłonie tylko dla owoców takie niskie, żeby miały dużo owoców, a my chcemy zasadzić stare odmiany i to będą na przykład papierówki, antonówki, koksy, renety, kosztele.
Ekoakcja przy stacji uzdatniania wody to nie wszystko. Podczas Dni Otwartych Funduszy Europejskich wiele się działo. Zorganizowano między innymi zabawy i gry z animatorem, eurowarsztaty oraz biesiadę. A na finał akcja malowania muralu upamiętniającego dwadzieścia lat Polski w Unii Europejskiej, nawiązującego do ekologii, wody i zielonej energii.